To będzie dobre, powrót do korzeni, powrót do prawdy, makaron, szpinak, boczek, pieczary, śmietana, parmezan, masło, oliwa, czego chcieć więcej i tutaj BUM! Tagliatelle boloneski.
Dobra, gra trwa, zabawa trwa, to będzie do mięsnej, to będzie jakieś tam pesto, tutaj patrzcie, jurajska, stare czasy, komuna. Komuno wróć w butli szklanej! Tutaj reszta wina do naszego makaronu. Słuchajcie, makaron miał być trochę inny, miał być kurczak, ale kurczak jakby został przeciągnięty i wcale nie na patelni, ale inaczej, nawet w lodówce podsmażony, było już za długo, Alicja by tego nie zjadła, ale ja oczywiście bym to zjadł, zjadłem w innej formie, będzie boczek, pieczarki, szpinaczek, tagliatelle, patrzcie na to.
Czy jesteście gotowi? Myślę, że warto już zacząć, bawimy się na poważnie.
Idziemy po nóż, a jak idziemy po nóż, to idziemy po zabawkę, on cały czas leży i czeka.
To jestem ja, dziki kot Bombao, walczę do końca, to też jestem w sumie ja. A teraz i on, uwaga, dziki wchodzi do gry, ten nóż jest boski, ale nie używany. Trzeba go zacząć używać, bawić się na poważnie rzeczami, które są boskie. Powiem wam szczerze, że trochę mnie suszy, niby jestem na detoksie, ale bym się napił. Nie wiem, jak to długo potrwa, ale trzeba się cieszyć, bo dzisiaj jestem w przepotężnym gazie.
Patrzcie na to! Boczek pracuje, tu jest oliwa, tu jest masło, masło, oliwa, pieczarki, papryka. Tutaj mamy ostro, trochę cebuli, oczywiście czosnek, cebuli nie powinno w zasadzie być, ale jest resztka. Już na tagliatelle pracujemy! Nie wiem, czy zauważycie, ale tak jakby troszeczkę masło poganiało. Nie dużo, ale jednak mimo wszystko, także jestem bardziej taki, e, można powiedzieć, e, szczodry, hojny, jeśli chodzi o masełko. Zacząłem ograniczać olej, rzepak. Solimy wodę, wchodzi tagliatelle.
A myślę, że tutaj się sprawdzi naprawdę bardzo dobrze tagliatelle.
Ma cudowny zapach, masło i oliwa i boczek do tego!
Big time! Gramy na ostro, suszona własna, niepowtarzalna, big time.
Lecimy z tematem, mamy prawie wszystko, jeszcze szpinak, śmietana, parmezan i takie tam, i wino też. Makaron już zdjąłem, bo jest bosko al dente. Tam jeszcze dojdzie sekundkę. Szpinak oczywiście traci swoją objętość. Lolo! Wchodzi skarb, śmietana trzydziestka i parmigiano. Tutaj ten, ale tutaj jeszcze trochę tego winka. Dobre, tanie, niemieckie. W takiej fajnej butli będzie na bimberek. Wchodzi resztka wina. Makaron odcedzony, sól, pieprz. Masło staniało, to dodamy. Teraz woda z makaronu koniecznie przed śmietaną. Już wleciało, już jesteś pusty. Trzydziestka, ciach. Patrzcie na te kolory. Mówię, masło potaniało, można szaleć. Patrzcie na tą ceramikę. Patrzcie na tą głębię, patrzcie na te U F O, patrzcie na te rondo kapelusze. Jest dobrze.
Wchodzę do gry niczym dziki kot Bombao. Coś niesamowitego, to żarcie, ta finezja, to bogactwo, masełko oczywiście, parmezan, oblane też oliwą właśnie z tej ceramicznej butli, tagliatelli, pieczarki. Dobry boczek, ja lubię ten taki morliński, gdzie można kupić. Zaraz gdzie w Polomarkecie wchodzę, no i co? Patrzcie na talerz. Ceramika!
Bardzo dawno temu to było jedno z moich takich pierwszych popisowych, kultowych. Taki podpis kucharza amatora, człowieka sukcesu. Zapraszam.